Tu są nieużytki. Agencja chce to wydzierżawić. Ale to tu mamy linię wysokiego napięcia. To się pod nic nie nadaje tu. Tu jak jest mokro, to rośnie sam ten wis taki jak, jak u was tam na Mazurach, na tych bagnach. To tu jest coś podobnego. To jest dupa, nie trawa. Ja to miałem wziąć od nich, ale to... No. No słychać. Raz jak tu siadłem ciągnikiem, bo chciałem to skosić, żeby wyczyścić. Bo miałem, że będę zbierał, ale przejechałem trochę, to miałem dość po prostu. No a tu wszystko jest z rzeki. Ze strumyka. Złom powywalało. Bo jak właśnie przytka. O, gary. No widzisz, jakiś kurwa lampa Aladyna. Może by się to spełniło. Widzisz? Potrzemy lampę, może Batman wyskoczy. <laughs> A, no widzisz, co się zrobiło, zatkało. Zamuliło strumień. Elektrycy wycinali tu wierzby i chyba pozostałe gałęzie zaczęło zamulać. Czyli teraz jak będzie większa woda szła, bo to to jest nic, teraz mała leci. Tu jak będzie większa szła woda, to rozleje się teraz na to wszystko. No a tu jest taka góra. Ciekałem, czy Piotrek by tu zjechał John Deere'em z prasą. Mój kolega sześćdziesiątką z kostką tu prasował. Ja z moją Sipmą sto dwadzieścia na sto pięćdziesiąt bym nie ryzykował. Robiłem podobne, ale było gdzie uciec, a tu nie ma gdzie uciec. W razie W jakby ciepnęło, to się nakryje ściągnikiem i rozpierdzielisz sprzęt i tyle będzie. No.